Cześć kochani, dzisiaj chciałabym porozmawiać o brakującym puzzlu. To moim zdaniem e, bardzo dużo frustracji, które ja przeszłam i to jest właśnie odpowiedź na to, dlaczego tego brakującej, czego brakowało w tych moich manifestacjach, bo ja bym miała marzenia i napisałabym sobie i, i, i mówię, że jest tak fantastycznie i ja już jestem tą osobą i, i myślę to, i myślę to, i myślę to, i to się stanie, i to się stanie, i to się stanie. I w końcu się nie stało. I tak myślę, że yy, zgodzisz się ze mną, że jak tak raz się nie stanie, drugi raz się nie stanie, trzeci raz się nie stanie, to po prostu tak sobie myślisz, no chyba to nie działa. I tak ze mną było, że jakoś e, przez dłuższy czas odłożyłam manifestację i mówię, okej, działa, myślę, że działa, wiem, że działa i powiem Wam, dlaczego wiem, że działa, ale nie wiedziałam jak. Nie wiedziałam jak. No i w końcu znalazłam kogoś, kto mi powiedział, dlaczego i czego właśnie brakowało. I o tym chcę porozmawiać dzisiaj. To jest brakujący puzzle. Wyobraźcie sobie, że masz pięćset małych puzli, składasz wspaniały obrazek i jednego małego puzelka brakuje. No, mnie by szlag trafił. <laughs> Ja lubię symetrię i lubię kwadraty i jakby jednego małego puzelka brakowało, to by mi szlag trafił. Um, to jest taka głupia metafora, ale wiecie, o czym mówię. Czyli czego brakuje, albo czego nie robić, albo czego co zrobić. Powiem Wam e, świetną technikę, co zrobić, żeby, e, żeby ta manifestacja właśnie się spełniła, ok? Bo moim zdaniem e, my strasznie mamy presję, ciśniemy, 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 ciśniemy bardzo na to, żeby to się wszystko spełniło. A jeśli ty ciśniesz, to znaczy, że tego nie masz, ok? Czyli prawo przyciągania chodzi o to, że ty masz już się czuć, jakbyś to miał. Miała. Powiedzmy, dajmy sobie przykład, że mm, mam jakąś torebunię. Ja tam w torebkach się nie... <laughs> nie wiem, mam kilka fajnych torebek, ale jakoś no torebki mnie nie kręcą. Ale powiedzmy, że mam jakąś fajną torebunię, zawsze ją chciałam mieć i jest po prostu mm, mega torebunia i, i już ją mam, już ją mam i w ogóle chcę ją mieć, bo idę na jakąś imprezę i ona mi jest potrzebna na dziesiątego lipca. I teraz ja sobie wyobrażam i mam wszystkie techniki i myślę sobie, okej, już ją mam, już ją czuję, jest tutaj, Jezu, pachnie pięknie skórką i, i tyle za to pieniędzy i, i, i jest fantastyczna i czuję się fantastycznie i zawsze chciałam to mieć, to było moje marzenie, o Jezu, o Jezu, o Jezu. A jeszcze dodajesz do tego presję, bo przychodzi, że to musi być na tego dziesiątego lipca i to musi być w tym momencie i to musi być taki kolor i ona jest taka fantastyczna, a jeśli ja nie dostanę, to... Widzisz, ile presji sama dajesz um, tej manifestacji, ok? Czyli żeby... Um, to jest takie trochę...
Jak to usłyszysz, to chyba spadniesz z krzesła, bo nie ma logicznie... Nie wiem, czy logicznie to nie ma sensu, ale w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła, ale przetestowałam to, słuchajcie, i naprawdę działa. Więc jeśli ja mam taką presję i cały czas Jezu, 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 ja muszę, ja muszę, ja muszę, ja muszę, ja muszę, to znaczy, że tego nie masz i to cały czas od ciebie odchodzi, to cały czas od ciebie odchodzi, a to ma do ciebie przychodzić. Czyli co zrobić, żeby się odciąć? Piszemy sobie sto razy w zeszyciku. Ja nie chcę tej torebuni. Ja nie potrzebuję tej torebuni. Nawet gdyby mi ją wciskał ktoś za darmo, nawet by mi pieniądze dawał, to ja nie chcę tej torebuni. Ta torebunia nie jest mi potrzebna. Okej? I piszesz sobie sto razy. I tu chodzi o to, żeby się odciąć, okej? Żeby się odciąć, żeby się... Tak. Przetłumaczyłam sobie detachment jest odciąć. Odciąć. Po prostu odcinamy sobie. Wyobraź sobie nożyczki, odcinasz się od tego i... Bo teraz, jeśli ja się od tego odcinam i mówię, że ja tej torebuni w ogóle nie chcę. Nie mam, wiesz, nie interesuje, ty mi możesz mi nawet płacić, ja jej już nie chcę. I chodzi tu o to, że ty zmieniasz sobie w głowie, okej, ja jej nie chcę, bo już ją mam. Ja jej nie potrzebuję, bo ona już jest moja. Ty mi możesz dawać ją, jeszcze mi ją płacić, ale ja już mam dziesięć takich torebuni. Okej? I o to właśnie chodzi, że ty się odcinasz, wyobraź sobie takie nożyczki i po prostu, okej, ja już to mam, ja już to mam. I fajnie sobie napisać ze sto razy to wszystko i patrzysz się na to, i patrzysz się na to. Nie ma takiej opcji, żebym ja y, dostała tą torebunię. Ja nie chcę tej torebuni. Ja jej nie chcę. Ja nie chcę tej torebuni. Ja nie chcę tej torebuni. Zwrócić sobie, nie wiem, po trzydzieści, trzydzieści, ja nie chcę tej torebuni. Um, nie ma takiej opcji, żebym ja ją wzięła. Um, coś takiego zaprzeczającego, ok? I zrobić to na sto razy. I słuchajcie, ja tak miałam. E, strasznie podobał mi się e, taki koleś na siłowni. Strasznie, Boże, jak on mi się podobał. I rok czasu, wyobraźcie sobie, rok czasu, e, no gdzieś tam się uśmiechałam, on się też uśmiechnął, później zaczęliśmy rozmawiać, nie rozmawiać, nie tam jakieś o polityce będziemy rozmawiać i tak dalej, tylko cześć, cześć i tyle. No widzisz gościa cztery razy w tygodniu, widzę go częściej jak moją mamę, no okej. Cześć, cześć, uśmiech, dzień dobry, tyle, tyle. Rok czasu, słuchajcie, rok czasu. I ja cały czas mówię, o Boże, już, już z nim wyszłam na randkę, już jest fajnie, już sobie tam wyobrażam niesamowicie, jakie cuda sobie wyobrażam, słuchajcie. Um, I w końcu znalazłam tą technikę. Ja mówię, to to w ogóle nie ma sensu. To w ogóle nie ma sensu. Ale napisałam sobie i w ogóle nie wiedziałam, jak gość ma na imię. I wymyśliłam sobie, że facet ma na imię Jason. I napisałam, I will not go out with Jason. I will not speak to Jason. I will, there is no way I will go out with Jason. Czyli nie ma takiej opcji, żebym ja wyszła z Jasonem. Nie ma, ja nie będę rozmawiać z Jasonem. Um, Takie zaprzeczenie. I napisałam to chyba, no nie wiem, z, z pięć kartek i zostawiłam to, ok? I zostawiłam to. I słuchajcie, tak to właśnie jest, że jak odpuścisz, to to do ciebie przychodzi. I to nie jest tak, że yy, kiedyś słuchałam Leilani, ona mówi, że manifestujesz z kanapy, nic nie robisz, wszystko do ciebie przychodzi. Może nie w mojej, yy, nie z mojego doświadczenia. Czyli jeśli odpuścisz, ty już czujesz, że to masz, masz w ogóle wywalone, bo to już jest twoje, także ja już, on jest i tak mój. Ja się nie będę ścierać, to on za mną biega, mam wywalone. I słuchajcie, któregoś dnia, wyobraźcie sobie, dwanaście miesięcy minęło. I ja nigdy w życiu nie poczułam tego, bo ja zawsze myślałam, to on ma do mnie przyjść, to on ma do mnie przyjść, to on ma do mnie przyjść, to jest facet, on ma się jakoś zachować. Tym bardziej, że widać było, że oboje jesteśmy, e, że się sobie podobamy, prawda? I słuchajcie, e, przyszło do mnie, to jest okej, powiecie, że to jest głupie, że ja to mogłam zrobić dużo, dużo wcześniej. Ale w którymś momencie jestem na siłowni um, i ja nigdy nie czekam na jakieś, ktoś tam jest, to ja po prostu odchodzę, idę, zrobię sobie coś, now, coś innego i wrócę do tego. I tak coś do mnie przyszło, mówi, idź do niego, idź do niego, idź do niego i zagadaj. I sobie myślę, no ale co ja go zagadam? Co ja mu powiem? I ja tyle razy myślałam, co ja mam mu powiedzieć, słuchajcie. I mówię, wiesz co, co może się najgorszego stać, okej? Co może się stać, że mi powie, odwróci się, powie, że ma czwórkę dzieci, żonę, nie jest zainteresowana i stary dziad. Eee, <laughs> I podchodzę do niego i mówię, wiesz, ty wiesz, że my sobie cześć mówimy przez rok czasu, a ja nawet nie wiem, jak masz na imię? I on się zaczął śmiać. Mówi, no cześć, jestem ten i ten, to nie był Jason. I tak się, słuchajcie, zaczęło. I tak się zaczęło i zaczęliśmy się spotykać i teraz jesteśmy parą. To w ogóle, mm, to w ogóle całkiem inna bajka, ale ja zawsze myślałam, że to on ma przyjść i to samo do mnie przyszło, takie natchnienie. Do ciebie przyjdzie natchnienie, żeby coś zrobić w tym kierunku, czyli coś cię popchnie, jakiś, jakaś myśl ci przyjdzie, albo kogoś poznasz, kogoś spotkasz, coś się stanie, żebyś ty przyciągnęła to, co chcesz. Czyli jeśli ja chcę być menadżerem, jeśli ja chcę być kierownikiem, przyjdzie coś do mnie, odpuszczę, okej, napiszę sobie, nie ma takiej opcji, e, albo nie chcę tej torebuni, e, mam w ogóle wywalone na tą torebunię, przyjdzie coś do ciebie, kogoś poznasz, albo em, ktoś się pojawi w twoim życiu i da ci tą torebunię na przykład. Rozumiesz? Tak się to wszystko dzieje i, i to jest, to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, czyli brakujący puzel, ja tego nie chcę, nie mam ochoty, mam wywalone, to już jest moje w tym momencie napisać to sto razy. Powiedzcie mi, jak wam pójdzie, będę, jestem bardzo zaciekawiona, jak wam pójdzie.